Wiara. Mówisz do mnie, Panie, wsiądź do łodzi i przeprawmy się na drugi brzeg. Ja będę cały czas z Tobą. Możesz mi zaufać. Tam, dokąd zmierzamy, obietnica szczęścia spełni się. Nie zastanawiając się długo, z wielką ochotą rozpoczynam rejs. Wszak świeci słońce, chmur ciemnych nie widać. Wszystko tak pięknie zapowiada się. Lecz co to? Do mych uszu dochodzą niepokojące grzmotów głosy. Wiatr wzmaga się. Niebo rozcięte ostrzem błyskawicy na mą głowę runąć chce. Wołam strwożona, gdzie jesteś, Panie? Przecież to chyba nie tak miało być. Zaprosiłeś mnie w podróż, obiecałeś towarzyszenie, a teraz tak beztrosko śpisz? I w chwili, gdy kończę wypowiadać te moje żale i wyrzuty, sama przed sobą wstydzę się. Jak bardzo brakuje mi jeszcze wiary, jak bardzo małą moja ufność jest. Przecież Ty jesteś, Ty nie pozwolisz nigdy skrzywdzić mnie. Twa wierność potężniejsza niż najwyższe góry, Twa łaska wystarczająca jest.